Daj lajka i suba, mordo.
O, ja typa widzę, ale ciebie nie widzę.
Kita dostałem, jak fajnie. Mam broń. No. Mam taką automatyczną broń. Esa.
Hit, hita dostałeś?
No, jestem panem policjantem. Elo. Luba.
Gdzie ty jesteś? Powiem ci tylko tyle, ten gość się tak kampi, bo jest zielony i go tak na jednym z kolorów nie widać, że to jest po prostu pan Paweł.
Pew...
Co to jest?
Shadow Stalker.
Skąd ty go masz?
Johnny Dino, a to jest admin. Z Johnem Diną gram. Z tym adminem. Jej. Admin, what's up?
Admin, really?
No co, że było śmiesznie. Fajnie, zajebiste.
No ale jak... Jak będzie walił z Shadowa, no to nie będziesz śmieszny, nie?
Ale- Ale to ja z- najebuję z Shadowa.
Skąd ty go masz?
No dał mi chłop.
Co?
No dał mi chłop. Dostanie twój eee, pa.
Do you know the way? Jakiś mój kolega do you know the way wszedł w Unta. I nie wiem, kto to jest najlepsze. Zaraz chyba się pokuszę o napisanie kto ty. I- A jem pomarańczowy budynek.
Tak, widzę cię.
O ty chuju.
Tu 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 seryjką w łeb. I, i w ogóle nic nie trafiłem, zgadza się?
Nie, trafiasz tylko obok mnie, co jest to?
O ty kurwa najgorsza, to wszystko twoje.
Dobra, kurwa. Dobra, patrz. Pa, pa jak się gra, patrz jak się gra w tą grę. <laughs> No i pan Paweł. I teraz mi spróbuj trafić.
Nie mam zamiaru. Gdzie tu pójść? Matko, muszę wracać, dlaczego? Nie mam żadnej...
Kurwa, kości sobie skręciłem, no nie.
A, będziesz łatwym celem teraz dla mnie.
No to chodź do mnie, kozaczku.
Nie, nie mam.
Co tam spierdalasz na
Nie chcę mi się. Tu, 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 tu. Nie, no nie spierdalam. Żeby... Tu, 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 tu.
Ach, kurwa. Ile H P?
osiemdziesiąt cztery. Jeśli to było.
Naprawdę? Ja miałem złamaną nogę, więc nie mogę, mogłem ci chuja zrobić.
No weź się, mogłeś mi... O, pff.
Essa, łatwo. Ty jebany debilu. Co próbowałeś zrobić, co? Tu, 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 tu.
O! Po headzie, po headzie.
Nie, dalej, i tak masz gorszego downa ode mnie. Taki cwany? Zapora niemiecka.
<laughs> Zapora niemiecka, co? Wiesz coś najgorsze, że ja... Aha.
Ale ściął jak wbił chłop.
Co za debile. Boże, jakieś ruskie chyba, czy coś.
Ja przy siebie to muszę zdjąć. Jesteś siebie dumny?
<laughs> Ja, ci nie ka...
Ja bym był.
Nam do Niemców strzelać nie kazano.
A strza... Kurwa mać, złamałem sobie kark. Ja
Kak. Co?
Interesuj się.
A, to teraz jesteś łatwym celem, czarny. Come to papa.
E, nie, e, już mam tatę. No, teraz zgaduj, gdzie ja jestem.
Jezu, jakieś dzieci rosyjskie.
O ty chuju, widzę cię. No i co, lecisz? Tu, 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 tu.
Oż ty kurwo. Oż ty kurwo jebana.
Mam, teraz poczekaj, kiedy spróbuję wyjść. Tu, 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 tu.
Ty jesteś po headzie jak coś. Tak B T W.
Nie, już mam sto H P.
Tak?
No.
O, trzy heady.
Bungee, bungee, bungee. O ty chuju. Tu, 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 tu!
<laughs> O nie. <laughs>
<laughs> Spadała małpa. Rupy, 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 rupy.
Gdzie jest?
Spadł debil.
A co ty tam poleciałeś?
I chłop spadnął, rozumiesz to?
A ja cię widziałem, jak ty żeś tam na niego kamikadze robił.
Kurwa, spadłem. Nie.
Widzisz tego typa?
Nie, ale widzę wagonika.
Kto... Tak B T W dostałem sto expa, nie?
Fajnie masz.
O! Ty, team pomarańczowy, strzelam od pomarańcz z pomarańczowego, nie? O, po headzie. O, co ci jest ty hedzik?
O, dostałeś, małpo.
O, kurwa. Ej, ale dobra kampa, czekaj. O. I teraz mi chuja zrobisz.
<laughs> Ty bym o...
A, spierdalaj.
Ja już ammo zużyłem.
Tak? Naprawdę?
No. No.
No kurwa, nie widzę, przeładowuję.
A! <laughs> Abortaż!
Kubo.
<laughs> O kurwa. O kurwa.
No, wypierdalaj.
O kurwa!
Schowaj się lepiej, kurwa, nie przeszkadzaj mi.
Pierdalaj.
No mówię, byś mi nie przeszkadzał.
<laughs> Tak B T W mam zero H P prawie.
No ja jestem zajęty, nie przeszkadzaj mi teraz. Kurwa, gdzie to? O, tutaj, dobra. Elo.
Ej, no nie, skończyło mi się ammo.
No to idę po ciebie za karę, ty debilu. Mówię, poczekaj chwilę, bo przeładowuję. A ty co? Tu, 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 tu.
<laughs> No nie, ile H P?
Yy, osiemnaście.
No nie! No po czterech headach, jak?
A, dat, a wiesz co było, a wiesz co było najsmutniejsze? To tylko się cały czas bawiłem, bo <laughs> musiałem wziąć jednego tego gripa, czy tego to się nazywało. Rasista.
Zabiłem.
Fajnie. Jaśniutko. Patrz.
O nie. O nie. No, nani. Nani.
Wiem, że tu gdzieś tu jesteś, chłopczyku. Chodź tu do mnie.
Nani. Nie, ja cię widzę z daleka, nie?
Chodź tu, chłopczyku. Tu, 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 tu.
<laughs> No wiesz, co jest najgorsze? Że miałem trzydzieści H P.
No i bardzo dobrze ci tak. Warto byłoby wtedy zabić.
Hej, dude.
Warto było. Eee, dostałem bułę od niego.
No. Tak?
No.
To weź spraw teraz tak. On się prawie nie rusza. Ale nie ma takiego full auto, peskuj.
O kurwa, dobra.
Pes.
Spierdalamy od niego. To jest zbyt gracz. A, zanim jest zbyt mocno. O kurwa, też się złamałem.
Ile masz H P?
Oła, kurwa. siedemnaście. O ja pierdolę.
Ile masz H P? O chuj.
Tu, tu. Mamy, tylko mam złamany kabel, dodatkowo nogę znaczy.
Ale przyznaj, fajna zabawa, nie?
No zajebista. Tylko mam złamaną nogę.
O, jeszcze pan Paweł. Ale wiesz w ogóle co pomyślałem?
No.
Taktyka na te? Skrapuj paintball guny, które znajdziesz.
Halo? Gdzie ten typek?
E, fioletowy dalej idzie do, e, u samej góry. E, będzie zaraz skakał na ten drugi kwadrat. Stoi koło znaku, kampi się, patrzy, gdzie ty musisz być.
A to niech się kampi, ja się...
Znalazł cię, znalazł cię, znalazł cię.
Nie znalazł, nie spierdalaj.
Kampi się.
Nie.
Wskoczył na pierwszy kwadrat. Idzie dalej.
Nikogo tutaj nie ma.
Na drugi przeskoczył.
Nie chcę pierdalać.
Przeskoczył na drugi.
Nikogo tutaj nie ma.
Trzeci. Ej, jest coraz bliżej do ciebie. Z- Jest już na tej zjeżdżalni.
Dobra. Nie, niech tak będzie, tak ci powiem.
Czwarta. Teraz będzie na tym skręciołem.
Wiem o tym, widzę chłopa. Jak wejdzie tutaj, się będzie miał przesrane, będzie będzie miał gdzie się schować, a ja będę miał.
Uuu.
Widzisz chłopa, patrz jaki kamper, jak macha tą dupą.
Dwa, przebieg. O!
Do częstych odwiedzin.
Jeszcze jeden. Bła. Uuu, dwóch wywaliło. Dawaj go, Jawor, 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 liczę na ciebie! Dawaj, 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 Jawor, Jawor, Jawor!
O kurwa jeban. I co teraz?
I ten typek krzyczy don't die, don't die.
Ma! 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 Dostałem w portfel.
Wal do niego przez ścianę, przecież masz chłopie na głowę.
No wiem, walę przez niego. Wiem o to, walę przez niego tak.
Strefa cię dojedzie.
Chuja tam nie dojedzie. Aha!
Ej, a, a strefa nie jest na ciebie?
Dojedzie.
Nie. O fuck, jest po drugiej stronie mapy. Strefa, strefa! Czarny! Jego też zaraz dojedzie, więc walaj, wal do niego, wal!
No wiem, tylko skończyło mi się. Amo, a, nie!
Skakuje! Dawaj, czarny! Jest na otwartym terenie!
Muszę przeżyć! Palić biedę! Uuu.
Ale ciota podpowiada.
Palić go! Biedony biedak. Myślałem, że tu się skończyła strefa i to dupa. Gdzie jest? Sprzątnę chłopa.
E, fioletowy, u samej góry.
Ela.
Uuu, G G. Aaaa, G G. Mam mojego pierwszego kąska.
O kurwa, o kurwa. A ja jej zostaw mnie! Fokus na niego.
A, fokus na niego, a na mnie, do mnie strzela. Ale cieć!
No bo go już zabiłem, bo już go zabiłem, przykro mi.
Dobra. Nigdy, nigdy z tobą więcej nie gram, nie?
<laughs> Zostało krótko, dwa kile.
I typek rage quituje, i typek rage quituje, nie? Ma kobrę.
Widzę go.
Ma kobrę.
Nie tylko on ma kobrę. I pi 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 pi.
Ty się czasami masz szesnaście lat, a zachowujesz się jak dziecko.
Taki właśnie mam content.
Ucieka ci! No pomarańczowym już jest.
O ty ci najgorsza. Gdzie uciekasz, dziewczynko? Pi, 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 pi. W łeb dostał lamus. Aha, ha, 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 ha. Cipa.
Jak może nie być...
Dobra, debil z kobry z daleka na mnie nawala. Brawo, chłopie, to jest inteligentne. Chuj. Ale chyba będzie, będzie musiał mieć przesrane, żeby później tak daleko przejść. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Z działka laserowego. Myk disco polo! Myk disco polo!
No, n- jak paintballe nie zadają kurwa obrażeń, skoro zabijają? Po prostu zadają bardzo mało tych obrażeń. O!
No jest, mam zajebistą strefę, a chłop nie ma.
Ja nawet go nie widzę, tak B T W.
Ja też go nie widzę, ale mam fajną strefę do obrony. Patrz, jak się zabudowałem, chłopek szlachcie.
No właśnie. Aha. A... Admin się koło mnie zrespił.
A widzę małpę!
Widzę! Też widzę. Wyżej jest od ciebie. Zdobywa high granda.
Nie dzisiaj! Pi, pi! Bo ja mam najlepszą strefę.
O. O. O, Carlo.
Zgadza się! Ja mam najlepszą strefę. Tu, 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 tu. Po łbie. Tu, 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 tu. Elo!
Aha, arena.
Easy win! Elo, bambo, piciu, bitch, po, bam. Esaku.
Jeżeli ci się film spodobał, daj lajka i suba, mordo.